Dzień dobry, witajcie. Mam na imię Dorota, jestem szkoleniowcem marki Guinot i chciałabym Wam dzisiaj pokazać jeden z moich ulubionych produktów do pielęgnacji skóry twarzy. Zanim zdradzę, co to dokładnie jest, mam do Was pytanie. Kto z Was nie szuka produktu, który silnie niwelowałby oznaki zmęczenia się skóry, który nawilżałby tą skórę, rewitalizował, odświeżał, przygotowywał do aplikacji kolejnych produktów pielęgnacyjnych? Ja taki produkt znam i chciałabym dwa słowa o nim powiedzieć. Tym produktem jest maseczka Dynamisant Anti-Fatigue marki Guinot. Maska silnie usuwa oznaki zmęczenia się skóry. Ma w swoim składzie między innymi chłodne esencje z mięty i eukaliptusa. To one sprawiają, że nasza skóra po zmyciu z maski jest gładka, odświeżona, zrewitalizowana i pięknie pachnie. Szkoda, że tego zapachu nie mogę Wam pokazać poprzez nagranie, ponieważ produkt pachnie delikatnie zieloną herbatą, esencjami właśnie mięty, eukaliptusa. Bardzo delikatny, świeży zapach. Dodatkowo produkt zawiera w swoim składzie kompleks hydrocyte, który bardzo silnie nawilża skórę. Zawiera w swoim składzie tak przez Was lubiane kwasy owocowe, które będą tą skórę rewitalizować, odświeżać, yy, przygotowywać do aplikacji kolejnych produktów. Oraz zawiera ekstrakt sorgo, to jest ze zboża, bogatego w wielocukry, który będzie miał takie delikatne działanie liftingujące, napinające i właśnie doskonale sprawdzi się jako kosmetyk przed wykonaniem makijażu. Stąd przez wielu klientów maska ta nazywana jest taką maseczką bankietową. Chciałabym ten produkt Wam przedstawić, pokrótce pokazać na sobie, jak należy go aplikować. W tym celu założę opaskę kosmetyczną. Oczywiście, jeśli Wy takiej opaski nie macie w domu, należy w inny sposób zabezpieczyć włosy. Oczywiście maskę nakładamy na skórę wcześniej zmytą, stonizowaną, osuszoną. Bardzo dobrze jest wykonać wcześniej peeling. Ja bardzo polecam Wam peelingi tej samej marki, mianowicie mój ulubiony peeling Gommage Biologique. Nakładamy maskę przy pomocy pędzelka. Oczywiście, jeśli nie mamy pędzelka w domu, nakładamy ją dłońmi. Ja rozpocznę aplikację od miejsc dla mnie priorytetowych, jak policzki. Nakładam produkt zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Nakładam go na brodę. Nakładam na nos, czoło oraz skórę szyi. Po nałożeniu produktu można delikatnie przemasować dłońmi w górę.
aby produkt lepiej się wchłaniał i jeszcze korzystniej działał na naszą skórę. Produkt nakładamy na czas od trzech do pięciu minut. Ja oczywiście ze względu na nagranie za chwileczkę tą maskę zmyję. Przyznam się, że ja dodatkowo swój produkt trzymam w lodówce, dzięki czemu produkt po wyjęciu jest chłodny, nakładany na skórę silnie ją rewitalizuje, odświeża oraz sprawia, że kosmetyk nakładany w następnej kolejności lepiej na tej skórze się trzyma. Maskę usuwamy pod bieżącą wodą. Ja użyję takich rękawic frotté. Delikatnie zmywamy. Maska ma kremową konsystencję, więc bez problemu się zmywa. Już widzicie, że skóra staje się odświeżona, wygładzona. Naprawdę bardzo żałuję, że nie mogę Wam pokazać, jak pięknie pachnie. Następnie skórę należy stonizować, osuszyć i nałożyć produkty, te, które najbardziej lubicie do pielęgnacji Waszych skór. Jeśli zainteresował Was ten produkt, jeśli chcielibyście wypróbować jego działanie, serdecznie zapraszam Was na stronę w w w kropka guinot kropka p l. Tam znajdziecie listy autoryzowanych salonów. Na pewno doktorzy urody z salonów Guinot pomogą Wam dobrać produkty najbardziej odpowiednie, najbardziej korzystne dla potrzeb Waszych skór. Jeżeli tylko macie jakieś pytania, wątpliwości, śmiało piszcie, na pewno pomożemy, odpowiemy. Do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam Was serdecznie, Dorota.